Dzień dobry, Schody Lejman. Dobry moment, żebym mógł Państwu przedstawić jakość naszych schodów podczas zamontowania. Montujemy schodki, z których wcześniej był robiony film odnośnie technologii szlifowania. Mamy zamontowaną ramę już ustawioną łącznie z balustradami. Rama do ściany jest kotwiona na kotwy chemiczne. Marki są osadzone w głąb. Podlanie jest kotwą chemiczną każdego elementu łącznie z górnymi elementami. Schody przez jakieś 2-3 tygodnie będą wyposażone w stopnie techniczne, dzięki czemu będzie umożliwione, oddam dalej, będzie umożliwione użytkowanie schodów do dalszych prac wykończeniowych, które jeszcze są u góry, i dzięki temu nie mamy ryzyka uszkodzenia samych schodów czy stopni, nawet barierek nie będziemy odwijać. Ale teraz tak, tu właśnie ładnie widać jak jest i co my dostarczamy do człowieka, znaczy do klienta, no nie do człowieka, <laughs> przy montażu. Bardzo ładnie to się prezentuje. Jeszcze spróbuję lampę w telefonie włączyć. No. Równiutka powierzchnia jest. Ładnie narożniki są zrobione. Nie ma czegoś takiego, tak jak w schodach palonych z blachy, że ktoś głową wyrżnie o to i przy schylaniu, o, proszę się tu przyjrzeć. I że przy schylaniu ktoś powiedzmy głowę rozwali. I każdy element jest o tak wykończony tą naszą technologią szlifowania. Tu widać, że jeżeli chodzi o czarny, to jakby się tak dobrze uparł, on jeszcze taką delikatną strukturkę ta farba ma. Bardzo ładnie to się prezentuje. No i tu też pokażę, jeżeli chodzi o te sposoby montażu, które w pierwszych filmach, czy bynajmniej w filmach o balustradach. O, tu są marki przykręcone na śruby stożkowe, otwory są gzymkowane. Dlatego w bardzo łatwy sposób jest te ramy poskładać. Wszystko trzyma nam później geometrię elegancko. No. Kwestia jeszcze jest później obróbek tych mark montażowych tutaj wewnątrz. No ale to jest, mówię, jest żywica, nie ma możliwości, żeby to się chciało później bynajmniej obruszać. Jeszcze z daleka pokażę. Pokażę, jak to wygląda. O, z punktu widzenia z kuchni, z salonu. Jest takie coś. Dobra, lampkę wyłączę. No, istotna kwestia jest to, co my ludziom dostarczamy. Dostarczamy zajebiście jakościowy produkt. Przede wszystkim nie kręcimy słupków do stopni.
I możemy dzięki temu łatwiej jest o przenoszenie masy, czyli o stabilizację, jeżeli chodzi o chodzenie. Nie osłabiamy tym stopni. Stopnie przykręcane są od spodu na wkręty. W każdej chwili można je zdemontować, jeżeli oczywiście jest taka potrzeba. I również też u nas można odebrać schody do samodzielnego montażu, bo to nie wymaga nie wiadomo jakich umiejętności. Kwestia jest to, żeby prawidłowo wymiary były podane do wykonania tych schodów. I tak samo można odebrać, zamówić schody ze stopniami technicznymi, bynajmniej z kwestii choćby oszczędności, bo to jednak kwota wtedy jest dużo niższa, a jeżeli już zapewniamy całą komunikację do chodzenia, to bynajmniej te rok, czy nawet kawałek dłużej. Zdarzają się przypadki, że ludzie korzystają, powiedzmy stopnie są z płyty zrobione i mogą chodzić i dzięki temu też my jako wykonawca jesteśmy w stanie dużo szybciej wykonać schody, bo odchodzą nam kwestie związane jeszcze. Sam jestem zachwycony, to jeszcze raz pokażę tą belkę, no bo to jest mistrzostwo świata. O, tak. Reasumując, tak to ma wyglądać. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i zachęcam do odwiedzin naszego kanału. Krzysztof Lejman.